Cześć kochani, słuchajcie, przyszła do mnie kolejna wielka paka. Tada! I pomyślałam sobie, że z racji, że ostatni film, w którym Wam pokazywałam, co dostałam, podobał Wam się, to pomyślałam sobie, że może i tym razem też tak będzie i pokażę Wam po prostu, co do mnie przyszło i co będziemy robić w najbliższym czasie. Powiem Wam tylko, zdradzę Wam tylko, że będą to rzeczy letnie. Wiem, że czekacie, poza tym no lato mamy, także co innego można dziergać jak nie letnie rzeczy. Powiem Wam tylko, że na sobie mam Alba sweter od Hobbii, wzór jest od Hobbii, dziergamy go razem, także jeżeli ktoś ma ochotę na ten sweter, to już wcześniej uprzedzając Wasze pytania, on jest na kanale, także znajdźcie sobie Alba sweter, parę filmów do tyłu, był robiony dosyć niedawno. Dobra, słuchajcie, będę otwierała tą pakę przy Was. Powiem Wam przy okazji, że mimo tego, że jest sytuacja jaka jest, zamówiłam tą paczkę, te rzeczy w poniedziałek i przyszła do mnie w środę. Uhu! Także nie wiem, jak tam u Was jest, ale do mnie to wszystko przyszło bardzo szybko i ja się z tego powodu bardzo cieszę. Kartki. Słuchajcie, jest worek w worku. Dobra. Nie wiem dlaczego tak, ale szanujemy środowisko i mamy pełno worków. Dobra, słuchajcie, ja już sama nie wiem, o co tutaj chodziło z tymi włóczkami. Muszę sobie przypomnieć. To teraz tak. Powiem Wam, zacznę od rzeczy, które po prostu pamiętam. Pamiętam, ja mam ostatnio tyle pomysłów w głowie, że po prostu zaczęłam zapisywać to sobie wszystko w końcu na kartce, aleluja. Nie wiem, dlaczego wcześniej na to nie wpadłam. Także zaczęłam to sobie zapisywać na kartce, żeby nie zapomnieć, jakie mam pomysły, dlatego no teraz ciężko, dlatego zacznę od tych, co pamiętam. Już się gubię w tym, co gadam. Po pierwsze i najważniejsze to z Alba sweter został mi jeden taki motek, więc domówiłam jeszcze jeden i z tego będzie sweter dla dziecka. Zdradzę Wam, że będzie to Four Seasons sweter dla dziecka w takim właśnie kolorze i zrobię go z Baby Merino. Także osoby, które lubią sweterki dla dzieci, szykują się na coś albo dla swoich koleżanek robią prezenty, to będzie sweterek dla dziecka. No i z racji, że Four Seasons to chyba raczej dla dziewczynki jeszcze w takim kolorze to już w ogóle. Dobra, to mamy za sobą. Będzie jeszcze jeden sweterek dla dziecka.
Ponieważ ostatnio, jak Wam zrobiłam film, jak zrobiłam dla Was film instruktażowy ze sweterkiem takim zwykłym dla dziecka, to otrzymałam od Was wiele komentarzy, że chcecie sweter dla dziecka, ale rozpinany. No i proszę bardzo, będzie sweter dla dziecka rozpinany. Zobaczcie, zamówiłam Baby Merino XL w takim kolorze. Dla mnie on jest taki trochę morski, fajny kolorek. Także jeżeli chcecie, to oczywiście już się powoli możecie przygotowywać. To jest Baby Merino XL. Tak wygląda. Ma 4 mm, czyli szybciutko zrobimy. Dobra, to mamy z głowy. I teraz tak. O, takie aż dwie. Ciekawe. Dobra. Słuchajcie. Ta jest cienka. Ta jest cienka i to jest włóczka Rainbow i to jest bawełna. To jest bawełna na druty od 2,5 do 3,5 mm i ja z tej cienkiej będę chciała zrobić taki t-shirt. Bardzo, bardzo prosty, bardzo, bardzo prosty t-shirt, czyli nic specjalnego, nie będzie robiony reglanem, ale będzie tutaj będą dodawane oczka. Bardzo lubię ten sposób, to już Wam mówiłam nieraz, że zresztą dwa moje wzory, które są rozpisane na Etsy, to właśnie są w ten sposób, ponieważ bardzo, bardzo to lubię, bardzo mi to odpowiada, bardzo mi pasuje i będzie też taki fajny t-shircik. Słuchajcie, jeszcze nie korzystałam z bawełny od Hobbii, także zobaczymy, jak się sprawdzi. Jestem bardzo ciekawa. Na chwilę obecną, jak ją teraz dotykam, to jest bardzo przyjemna, no przyjemna jest, bardzo taka, no jest fajna, myślę, że będzie fajnie. I fajny taki kolorek wybrałam nawet. On jest taki, bym powiedziała, brudny, brudny niebieski. Całkiem w porządku, całkiem fajny. Dobra. A to... Aha, to jest tamto. Dobra, to już było. To już było, a to... O Boże, już nie pamiętam, co ja chciałam. Tak, nie, słuchajcie. Aha, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra. Tu mamy znowu Rainbow, ale grubszą włóczkę i ona jest od 3,5 do 4 mm. I teraz uwaga, uwaga, uwaga. Z tej włóczki mam w planie zrobić shorty. Ktoś bardzo o nie zabiega i bardzo chciałby, aby to były shorty, żeby w końcu się pojawiły. Będzie film instruktażowy, tylko ja jeszcze nie wiem, czy to będą shorty robione na drutach, czy na szydełku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Możecie mi napisać w komentarzu, jakie wolelibyście shorty, czy to miałyby być na drutach, czy na szydełku. Ja chyba myślę, że jednak skończy się to drutami. Ostatnio bardzo rzadko robię cokolwiek na szydełku i widzę, jak Jak odeszłam od tego po prostu. Ostatnio też coś chciałam zrobić dla Was na szydełku i raczej słabo mi to wyszło. Dlatego myślę, że to skończy się drutami. To będzie właśnie z tego koloru. Wybrałam ciemny kolor, no bo shorty, to tak pomyślałam sobie, że jakiś ciemny kolor. Ten to jest taki, on wygląda jak taki bardzo ciemny szary. Taki bardzo ciemny szary. Bardzo fajny. I ona jest, powiem Wam, że ta włóczka, ona jest w dotyku bardzo podobna do Paris od Dropsa. Ta. Bo ta to nie wiem, ale ta jest bardzo fajna. Ta Rainbow 8 czwartych jest bardzo fajna, ta cienka. Teraz jak ją dotykam, jest bardzo, bardzo przyjemna. Myślę, że ten t-shirt wyjdzie świetny z tej włóczki. Ta jest taka jak Paris. Tak mi się przynajmniej wydaje, tylko że Paris jest grubszy, bo Paris jest na druty 5 mm, tutaj mamy od 3,5 do 4 mm. Dobra. I mam jeszcze jedną włóczkę. Tak, mam jeszcze jeden kolor, bardzo jasny. To jest taki, bym powiedziała, brudny biały, brudny szary, nie wiem, no taki fajny kolorek. To też jest Rainbow 8 ósmych, czyli taka grubsza włóczka. Ona jest też na 3,5 do 4 mm, czyli to jest ta sama, którą przed chwilą Wam pokazywałam, tą na shorty. To z tej włóczki, z tej jasnej, będę chciała dla Was zrobić spódnicę. To będzie bardzo, bardzo prosta spódnica. Generalnie mam w głowie dwie spódnice, także chyba skończy się to pruciem i najpierw zrobię jedną, później drugą. Nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie. Ale będzie spódnica, także jak widzicie, mamy trzy letnie projekty, tak, dobrze liczę, mamy shorty, spódnicę i t-shirt i dwa projekty dla dzieci, czyli to są takie projekty, o które bardzo często prosicie. I słuchajcie, dajcie mi znać, co Wy o tym myślicie, czy projekty, które będą w przyszłości, czyli w najbliższej przyszłości, Wam odpowiadają, czy nie. I czy jeżeli macie ochotę na jakieś projekty, o których ja nie wiem, a chcielibyście, żeby były, to po prostu dajcie mi znać. Napiszcie w komentarzu, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powiem Wam szczerze, że dosyć ciężko było mi się przestawić ze swetrów na te letnie rzeczy. Ja to chętnie bym robiła dalej te swetry, ale wiem, że Wy potrzebujecie letnie rzeczy, także przechodzę trochę na letnie rzeczy i myślę, że niedługo <laughs> znowu wejdziemy w sezon zimowy, którego już się nie mogę doczekać, jeżeli chodzi właśnie o dziewiarstwo, bo ja jednak wolę sweterki dziergać, a mam wiele, wiele pomysłów. Także dajcie mi znać, powiem Wam szczerze, że najbardziej nie mogę się doczekać, aż będę testowała tą włóczkę na ten t-shirt. Naprawdę. Ona jest cieniutka, czyli wiecie o tym, wiecie, co się dzieje, wiecie, co oznacza cienka włóczka. Cienka włóczka oznacza druty Druty 3 mm. Wiecie, że ja nie lubię drutów 3 mm, ponieważ bardzo długo to się wszystko robi, ale ta włóczka jest naprawdę świetna. Myślę, że będzie super, także już teraz Wam polecam tą włóczkę Rainbow 8/4, bardzo fajna. Dobra, no to tyle. Dajcie mi znać, co myślicie o tych projektach. Możecie też napisać, co macie na drutach. Też jestem ciekawa. No i dajcie mi znać, czy chcecie coś, żebym specjalnego dla Was zrobiła, to po prostu mi napiszcie w komentarzu. Pozdrawiam Was. Hejka!